Siemaneczko, widzowie. Dzisiaj przyszedłem na Pigal. Jak tu widzicie, Marka właśnie buty. Dzisiaj z Markiem tak nie będziemy nagrywać, bo Marek też nie jest trochę w stanie. Widzowie, dałem do sklepu telefon, który widzieliście na odcinku, który widzieliście na filmiku. I ja się dowiaduję to, że Marek go ma. Dałem go specjalnie do sklepu, żeby go sobie Adaś odebrał. <coughs> Marek mi się zapytał, czy mam taką ładowarkę. Ja mówię, no pokaż telefon, to ci pewnie powiem, czy mam. Ja kurde patrzę, a to jest telefon ten, który ja dałem Adasiowi. Ten sam. I widzowie, dać chłopakowi telefon, żeby miał dobry telefon, żeby miał ze mną kontakt, to tamto, no to nie. To on woli wziąć i oddać go komuś czy coś. I jak tu, widzowie, wziąć komuś naprawdę pomóc, jeżeli ta osoba robi takie rzeczy? Zostawcie łapkę, zostawcie suba, zobaczymy się w następnym odcinku.